Siemaneczko, z tej strony Anton, witam i zapraszam na kolejny materiał dotyczący dodatku platynowego do Farming Simulator dwadzieścia dwa. Rozkminiania ciąg dalszy. Dzisiaj takie pytanie, które jest na pewno bardzo istotne dla Was, dla mnie również. Jaki gatunek drzew się opłaca, tak kolokwialnie rzecz ujmując? Wcześniej, szczerze mówiąc, nie zastanawiałem się nad tym. Gram już na tym dodatku mnóstwo czasu i w sumie jak na razie to moja działalność tutaj sprowadza się do tego, że po prostu kupuję sobie jakiś las, teren z lasem, tak, wycinam drzewa, sprzedaję drewno, uzyskuję jakieś tam pieniądze, za które kupuję następny las, jeszcze jakieś fajne maszynki i tak w kółko i naokoło. Po pewnym czasie zacząłem myśleć, aby niektóre te teres-, tereny leśne przemienić w pola uprawne. I rzeczywiście jest tutaj kilka takich terenów, które możemy przemienić na pole uprawne. Niestety nie wszystkie takie tereny możemy zamienić na pole uprawne. No i wtedy jest kolejne pytanie, co na tych terenach zrobić? Oczywiście posadzić drzewa, ale jakie? No takie, które się najbardziej opłacają. Ale które najbardziej się opłacają? No i w tym momencie miałem zagwozdkę, bo muszę zdecydować, jakie drzewa będę sadził. Od razu odrzucam kwestię sekwoi. Tak jak dobrze wiecie, sekwoja, mimo tego, że potężnym drzewem jest, to generalnie sprzedaż drewna takiego po sekw-, z sekwoi, no to nie jest najlepszy biznes. Ale następnym pytaniem jest, które z tych dwóch nowych drzew jest bardziej opłacalne. Czy może jest to sosna żółta, a może jest to sosna wydmowa? Od razu obstawiałbym, i że jedna z tych dwóch sosen. Dlaczego? No bo jeżeli Giants coś dodaje do gry nowego, to zawsze próbuje to da-, dodać w taki sposób, żeby to się bardziej opłacało niż inne rzeczy, żeby po prostu, y, wykorzystywali, y, te drzewa, czy też te uprawy, żeby po prostu było coś takiego, takie wrażenie, że rzeczywiście Giants coś dodał do gry i to działa, bo ludzie to wykorzystują. Tak więc moje podejrzenia pada albo na tą sosnę, albo na tą sosnę. Dodatkowo wziąłem sobie jeszcze tutaj świerk. Świerk z racji tego, że świerk wydaje mi się być chyba najbardziej opłacalnym drzewem takim standardowym, ale tego nigdy nie dowiodłem. Tak więc no, najprościej można byłoby i w sumie zacząłem właśnie tak robić, że postawiłem sobie, e, w trybie budowy, postawiłem sobie dojrzałe drzewa w poszczególnych ga-, gatunkach. Tyle tylko, że sprawdzenie w taki sposób nie jest to do końca s-, spoko podejście, ponieważ nie mam pojęcia, jak długo te drzewa rosną. Być może one rosną tak samo, tak samo długo, a być może nie. Być może jest tutaj duża różnica. Pierwsza różnica jest taka, że te drzewa różnią się wysokością. trzydzieści pięć dziewięć przecinek dziewięć dla sosny żółtej. Sosna wydmowa wydaje się być tutaj najwyższą, nie wydaje się, po prostu jest trzydzieści sześć przecinek trzy metra, natomiast świerk tylko trzydzieści pięć przecinek osiem metra. Tak więc jak gdyby, no tutaj centymetry mogą robić różnicę. Tyle tylko, że tak naprawdę, tak jak powiedziałem, nie wiem, jak długo te drzewa rosną. Chociaż cieszę się, że w sumie postawiłem sobie te drzewa, bo, e, za chwilę tutaj je usuniemy i zaczniemy sadzić te drzewa. E, ale to, że postawiłem te drzewa w takiej postaci poprzez, me-, poprzez menu gry, tam menu budowy, to chociaż wiem, jaki, jaka wysokość poszczególnych z-, e, drzew będzie sygnalizowało, że te drzewo już więcej nie będzie rosło. No i dzięki temu, e, takie informacje uzyskałem. Natomiast nie będziemy tutaj kontynuowali tutaj tego eksperymentu, bo tak jak mówiłem, nie jestem pewien, że te drzewa rosną tak samo długo. Zaczniemy od zakupu sadzonek. Oczywiście dobrze wiecie, że nowych drzew nie można sadzić starą sadzarką, ale stare drzewa, te standardowe, można sadzić nową sadzarką, dlatego kupujemy taką dosyć dużą ilość tych sadzonek. Jeszcze chciałbym zobaczyć, czy one będą się różniły ceną. Chyba będą, będą kosztowały tyle samo. Zaraz zobaczymy. Jeżeli tak, no to jak gdyby koszt sadzonek nie jest istotny. Możemy ich, możemy po prostu te sadzonki, koszt tych sadzonek pominąć. Następnie przyszedł czas na sadzenie. Tyle tylko, że te sadzonki tutaj ładnie trzeba umieścić na tej sadzarce. Postanowiłem, że tutaj posadzę tylko kilka drzew z każdego gatunku, bodajże po cztery, bo nie chodzi mi o to, żeby tutaj była jakaś duża, duża próba, tylko mam takie wrażenie, że bardzo szybko będzie można się zorientować, który z tych gatunków drzew najbardziej się opłaca. No i tutaj proszę bardzo, kończę sadzenie świerka. No i tyle, jeżeli chodzi o sadzenie. Drzewka posadzone, zostało nam tylko i wyłącznie poczekać, ale jak długo? No to też w sumie dobre pytanie. Nie będę tutaj za bardzo przyspieszał tego czasu, ponieważ nie mam pojęcia, jak drzewa będą reagowały, jak wzrastają na takie szybkie podkręcenie czasu. Dlatego tutaj co jakiś czas będę, w sumie co miesiąc będę składał raport, jak tutaj wygląda sytuacja na tym moim doświadczalnym poletku. Jak wygląda sytuacja po pierwszym miesiącu? No w sumie to się nic nie zmieniło tak naprawdę. Jeszcze celowo przesunąłem ten czas tak poza trzynastą, żeby tutaj sprawdzić efekty. No nie wiem, sprzęt przygotowany, a tutaj jeszcze nic nie zaczęło rosnąć. Może ten deszcz, który za chwilę spadnie, spowoduje, że zaczną tutaj te drzewa rosnąć. Październik bez zmian, wrześniowy deszcz chyba nie pomógł. Mamy listopad i wszystko nadal stoi w miejscu. Mamy grudzień i pod choinkę dostaliśmy choinkę, tak więc cieszę się bardzo i zobaczcie, jaka dorodna od razu. Tak więc co to jest? Jest to sosna żółta, sześć przecinek siedem metra wysokości, ale tutaj w przypadku innych, y, gatunków nie za bardzo, tak? Więc sosna żółta już, e, wyrosła. Cieszymy się bardzo. Kiedy zamierzałem świętować Nowy Rok, od razu pojawiła się taka sosna. Autentycznie w nocy między grudniem a styczniem e, sosna wydmowa i od razu w wersji jedenaście przecinek sześć metra. Jeżeli chodzi o świerk, nic tam się nie dzieje. Tutaj zostało tak samo jak w grudniu. Troszeczkę się zastanawiam, czy coś nie zepsułem ze świerkiem. Przyszedł luty i spadł śnieg. Jeżeli chodzi o wzrosty, nic się nie zmieniło i naprawdę zastanawiam się, czy coś jest nie tak z tymi świerkami. Mamy już marzec, ten miesiąc rozpoczęliśmy jeszcze z grubą warstwą śniegu, ale około południa wszystko już stopniało. Drzewa, nic się tutaj nie zmieniło i naprawdę, naprawdę wydaje mi się, że coś tu chyba zepsułem ze świerkiem. Kwiecień, ósmy miesiąc po posadzeniu, no i tutaj rewolucja doszła. Po pierwsze, świerk ruszył i od razu jedenaście przecinek sześć metra <laughs> zanotował. Tutaj stoimy troszeczkę, no i proszę bardzo, sosna żółta, siedemnaście metrów już. Naprawdę to już jest kawał, kawał sosny. No dobra, robi się ciekawie, czekamy dalej. Przyszedł maj, a z majem razem deszcze i proszę bardzo, jak ten deszcz wpłynął na sosnę wydmową, dwadzieścia trzy przecinek dwa metra. Powiem wam, że ja już bym ciął, ale dobrze wiemy, że ona jeszcze może urosnąć. No i to takie zmiany, ponieważ tutaj dalej jest siedemnaście, a świerk, no jak to świerk, powolutku, powolutku, może nas jeszcze zaskoczy. Czerwiec, bez zmian. Lipiec, kolejny miesiąc bez zmian, nic tutaj nie wyrosło, ale zdecydowałem się, że zetnę po prostu te nowe gatunki sosen i porównam, jakie przychody uzyskam właśnie już na takim stadium. Kłody zostały przycięte na długość sześciu metrów, no i oczywiście jakieś tam resztki pozostawały. Oczywiście można by wybrać inną długość i wtedy ta cena mogłaby być różna. Na pewno będzie różna, ale zobaczymy, tylko chcę sprawdzić, jak to będzie wyglądało. Czyli trzy tysiące dwieście trzydzieści sześć otrzymałem za, y, sosnę wydmową. No i tutaj proszę bardzo, lecimy sobie, y, z żółtą. trzy tysiące dwieście trzydzieści sześć, tak? A tutaj jest sosna żółta. Też przycięta na sześć metrów, tylko że widzicie, jednego kawałka jest mniej, no bo jest po prostu mniejsza. Sprzedajemy, no i widzimy dużą różnicę. Ale dobra, dalej kontynuujemy eksperyment. To było tylko takie pierwsze podsumowanie, jak to wygląda, jak to może wyglądać. Wydaje mi się, że ta sosna wydmowa może tutaj rzeczywiście wygrać. Jest już sierpień, czyli dokładnie rok od posadzenia drzew. No i tutaj duża zmiana. Jeżeli chodzi o sosnę żółtą, ona osiągnęła już wysokość dwudziestu dziewięciu przecinek cztery metra, czyli jak dobrze wiemy, no to prawie już, no niewiele zostało tak naprawdę. A jeżeli chodzi o pozostałe drzewa, tutaj nie ma zmian. Czyli no teraz wygląda, że, wygląda na to, że sosna żółta wychodzi na prowadzenie. Ale jak długo będzie utrzyma te prowadzenie, no to zobaczymy.
Jest już godzina dwudziesta, ale nadal mamy wrzesień i zobaczcie, co się zdarzyło. W tym momencie sosna wydmowa już osiągnęła maksymalny wzrost. Czyli po trzynastu miesiącach już to drzewo osiągnęło maksymalny wzrost. Nie będę jeszcze ścinał tego drzewa, poczekam aż do października, może w październiku to drzewo też nadgoni. W październiku poczekałem do godziny trzynastej, żeby zobaczyć, czy są jakieś zmiany, no i nie ma większych zmian, czyli po trzynastu miesiącach sosna wydmowa już osiąga maksymalną wysokość, natomiast sosna żółta jeszcze nie. Sosna żółta jako pierwsza wystartowała, niemniej jednak później troszeczkę zwolniła. No jeżeli chodzi o świerk zwykły, no to tu jest taka sytuacja trochę beznadziejna jak na razie, ale poczekajmy, poczekajmy. Z racji tego, że sosna wydmowa już osiągnęła swoją maksymalną wysokość, tak więc sprawdzamy, ile możemy uzyskać, jaki będzie przychód ze sprzedaży jednej takiej sosny, pociętej, jak widzicie, w sześciometrowe kawałki. Ile dostaliśmy? No, całkiem niezłe pieniądze. osiem tysięcy trzysta czterdzieści trzy euro. osiem tysięcy trzysta czterdzieści trzy, tak więc całkiem niezły wynik. No i sobie od razu zobaczymy, ile generalnie możemy dostać pieniędzy, jeżeli chodzi o sosnę żółtą, też, y, ściętą, y, w takim stadium, w jakim jest aktualnie. Nie jest to ostatnie stadium, ale, y, po prostu chcemy porównać, czy w tym samym okresie ile i jaka będzie różnica. Po prostu, bo podejrzewam, że w przypadku tej sosny będziemy musieli jeszcze bardzo, bardzo długo poczekać, ani zanim ona po prostu, yy, będzie w ostatniej fazie. Podejrzewam, dwadzieścia cztery miesiące będzie rosła. Zobaczymy jak tu. No tutaj jest zdecydowanie mniejsza kwota. Zdecydowanie mniejsza kwota. Tak, zdecydowanie mniejsza kwota. Niemniej jednak dalej będziemy kontynuowali tutaj tą zabawę i zobaczymy, jak tutaj się będzie kształtowała, jak będą, jak będą rosły po prostu te drzewa. Grudzień, czyli szesnasty miesiąc od posadzenia, dosyć fajnie mnie tutaj zaskoczył z racji tego, że sosna żółta osiągnęła maksymalną wysokość. Szczerze mówiąc, ja słyszałem takie opinie, że ona będzie rosła dwadzieścia cztery miesiące, ale to nie jest prawdą, przynajmniej w moim przypadku. Co ciekawe, również świerk troszeczkę urósł, niemniej jednak jeszcze nie osiągnął maksymalnej wysokości. Dobra, tutaj ściąłem, y, już, y, właśnie taką sosnę. E, ona jest całkowicie już tutaj w, no, w ostatniej fazie wzrostu była, tak? Pociąłem je na sześć kawałków, no i lecimy sobie do tartaku, aby sprawdzić, aby sprawdzić, jaka będzie tutaj kwota. No kwestia jest tego typu, że nie jestem w stanie ak-, dokładnie powiedzieć, jaka tu będzie różnica, z racji tego, że mogła się na przykład zmienić cena, a tego nie sprawdziłem, szczerze mówiąc. W każdym razie nie chodzi mi o to, żeby tutaj dokładnie podać, y, jakie kwoty i tak dalej, bo to zależy od wielu czynników. Może, y, zależeć od tego, na jaką długość będziemy cieli. Na pewno zależy od tego.
na jaką długość będziemy to cięli. Tak więc no generalnie nie chodziło mi o to, aby dzisiaj tutaj dokładnie stwierdzić, że nie wiem, taka i taka sosna daje tyle i tyle przychodu, tylko żeby pokazać albo dowiedzieć się generalnie o trend, czyli o taką zasadę, kiedy po prostu wiemy, że to się najbardziej opłaca, a o ile się bardziej opłaca, no to już zależy jeszcze chociażby od cięcia. Być może zrobię taki osobny materiał, kiedy będę się chciał dowiedzieć, na jaką długość ciąć te sosny. Ale dobra, sprzedajemy tu. No jak widzicie, nawet ta kwota, która jest, jest teraz ze sprzedaży, jest niższa od tej kwoty, którą uzyskałem w momencie, kiedy sprzedawałem drewno z sosny wydmowej. Tam wtedy otrzymałem osiem tysięcy trzysta czterdzieści trzy, z tego co pamiętam, tutaj siedem tysięcy sześćset dwadzieścia trzy. Obie te sosny były cięte w podobny sposób, ale tutaj już jest kwestia też czasu między sosną wydmową, która była w ostatniej fazie wzrostu, miała trzynaście miesięcy, a ta miała szesnaście miesięcy. Tak więc można by powiedzieć, że najbardziej opłacalną sosną, w ogóle drzewem, no może raczej, no tak, nie wi-, nie wiadomo jeszcze, musiałbym sprawdzić inne drzewa, ale wydaje mi się, że najbardziej opłacalną będzie właśnie sosna wydmowa. Tak przynajmniej wynika. No i mam zamiar właśnie tak postępować. Będę sadził po prostu sosnę wydmową. Być może w przyszłości zrobię jakiś taki inny, jakiś materiał, w którym będę dokładnie porównywał, jakie tutaj są kwoty i tak dalej. Ale do tego, no to musimy trochę poczekać, aż będę miał potrzebę, aby odpowiedzieć na takie pytanie. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne moje odcinki.